Msza święta, którą dzisiaj sprawuje się w większości katolickich parafii, w swoich obrzędach bardzo różni się od tej sprzed pięćdziesięciu lat, czyli sprzed Soboru Watykańskiego drugiego. Dzisiaj, kiedy tak zwana stara msza albo msza trydencka powróciła do niektórych kościołów, większość wiernych nie wie, jak ją traktować, ani jak brać w niej udział.
Msza święta według nadzwyczajnej formy rytu rzymskiego to jest msza święta odprawiana według mszału papieża błogosławionego Jana dwudziestego trzeciego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Zwana również częstokroć mszą trydencką, dlatego że przed Soborem Trydenckim istniało wiele różnych zwyczajów miejscowych liturgicznych, które zostały później właśnie zuniformizowane właśnie w tak zwaną mszę trydencką. Ta msza święta czym się przede wszystkim różni? Że kapłan sprawuje ją tyłem do ludu, odprawia ją przy tak zwanym ołtarzu przedsoborowym, czyli ołtarzu, w którym jest od razu tabernakulum po łacinie. Kapłan ma specyficzne szaty liturgiczne, które oczywiście są podobne do tych, które obecnie się zakłada, ale jest też różnica taka, że kapłan nadal używa tak zwanego manipularza, czyli na lewą rękę zakłada taką swego rodzaju małą stułę. Ornat pozwalał kapłanowi w sposób nieskrępowany wykonywać gesty liturgiczne. Tych gestów liturgicznych podczas tej mszy jest znacznie więcej. Dużo modlitw jest odmawianych po cichu. Okadzanie również ołtarza wygląda trochę inaczej niż dzisiaj. Jest bardziej takie zamaszyste i dłuższe.
Elementy mszy, i to zarówno mszy trydenckiej, jak i obecnego porządku mszalnego, właściwie my możemy odnaleźć w liturgii nabożeństwa luterańskiego. Musimy pamiętać, że za czasów Lutra, owszem, porządek mszalny istniał, ale to jeszcze nie była msza trydencka. Trydent był później, już po śmierci Lutra. Niemniej jednak ten porządek mszalny, pewne jego części, które są skierowane ku Bogu, ad altare są, czyli do ołtarza. Natomiast to, co jest skierowane do wiernych, jak pozdrowienie, jak czytanie tekstów biblijnych, skierowane są właśnie w kierunku wiernych. My w Warszawie, w Kościele Świętej Trójcy mamy ołtarz właśnie przy ścianie ołtarzowej w taki sposób umieszczony, natomiast w naszym filialnym kościele we Włochach odprawiamy zza stołu pańskiego. Jest to bardzo, bardzo różnie i nie uważa się, żeby był bezwzględny wymóg takiego czy innego ustawienia ołtarza.
Rozpoczyna się modlitwami u stopni ołtarza, między innymi od psalmu i przystąpię do ołtarza Bożego, a także tak zwanym confiteor, czyli modlitwą spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, którą najpierw odmawia celebrans, a później w imieniu ludu ministrant albo ministranci. Następnie jest absolucja, która odpuszcza grzechy lekkie i kapłan podchodzi do ołtarza i rozpoczyna się introit, czyli antyfona na wejście, potem Kyrie, Gloria, jeżeli jest przepisana na dany dzień, kolekta i później czytania. Są zwykle tylko dwa czytania, nie ma trzech czytań, tak jak w rycie posoborowym, czyli tylko jedno czytanie przed Ewangelią. Po Ewangelii jest kazanie, a po kazaniu credo, jeżeli jest przewidziane, i wreszcie po credo jest przygotowanie darów, wreszcie modlitwa eucharystyczna i komunia święta oraz błogosławieństwo. Po tym błogosławieństwie odmawiane są jeszcze dodatkowe modlitwy, a także tak zwana ostatnia Ewangelia, czyli Ewangelia, prolog Janowy, która zawsze kończy mszę świętą przedsoborową.
Jeżeli spojrzymy na mszę przed mszą trydencką, była ona bardzo podobna do mszy, która stosowana jest i sprawowana w Kościele prawosławnej. Święta liturgia wówczas miała większość elementów wspólnych. Wówczas nawet w świątyni istniały przegrody ołtarzowe. Duchowny stał tak, jak stoi dzisiaj w Kościele prawosławnym, czyli plecami do ludzi, będąc przedstawicielem ludzkości do Boga. Nie zaś odwrotnie. Tylko w niektórych momentach nabożeństwa duchowny stoi twarzą do ludzi, będąc swego rodzaju przedstawicielem Boga, wysłannikiem Boga do ludzi. Po reformie trydenckiej i późniejszych ten układ zostaje zmieniony i coraz dalej liturgicznie się od siebie oddalamy. Szczególnie Drugi Sobór Watykański wprowadził tak wiele liturgicznych zmian, iż praktycznie liturgia Kościoła rzymskokatolickiego bardzo mało przypomina już liturgię Kościoła prawosławnego. Oczywiście nie oznacza to, iż Kościół prawosławny chce bądź też ma prawo krytykować Kościół rzymskokatolicki za takie, a nie inne postępowanie. Robiono to przecież w dobrej wierze, widząc konkretną, praktyczną korzyść. Kościół prawosławny woli jednak zostać przy tych starożytnych liturgiach, czy to świętego Jana Złotoustego, czy Bazylego Wielkiego z połowy pierwszego tysiąclecia.
Wynieśliśmy tą mszę świętą trydencką z kościoła rzymskokatolickiego, tylko że jest ona odprawiana po polsku. No i teraz możemy się spytać, czy jak msza święta trydencka odprawiana w rycie trydenckim po polsku, czy to jest ona już trydencka, jeżeli nie jest odprawiana po łacinie. To już yy, <laughs> zadanie jest dla teologów, ale ta msza święta, gdzie kapłan stoi przodem do ołtarza, wyjątkowo tylko odwraca się, gdy czyta Pismo Święte, czyli list i Ewangelię, jest prawie taka sama, jak była w Kościele rzymskokatolickim. Ta msza święta odprawiana w Kościele mariawickim dla mnie jest takim wielkim przeżyciem być przy ołtarzu i sprawować ofiarę mszy świętej jako ofiarę, tą, którą Pan Jezus spełnił w Jerozolimie na górze Kalwarii, tylko że ta ofiara jest tutaj nie krwawa, gdzieś sam Pan Jezus przez ręce kapłana ofiaruje się dla całego świata. I nie chciałbym chyba coś reformować, co jest dobre, wyrażone przez lata. Henryk Sienkiewicz tak przepięknie napisał, mijają całe systemy filozofii, że historia biegiem, biegiem jakim się toczy, a msza święta po staremu się odprawia, jak byłaby w niej wieczysta niespożytość. Cieszę się, że akurat to do tej mszy świętej trydenckiej pasuje i że mariawici są kontynuatorem tej mszy świętej.
Liturgia jest sposobem dochodzenia do Boga. To znaczy jednemu może pomagać bardziej taka forma, komuś innemu taka forma. Natomiast istnieje niebezpieczeństwo wyśmiewania rytu przedsoborowego, co jest też bardzo niebezpieczne, ponieważ to oznacza, że tak naprawdę osoba, która kpi sobie z tego rytu, kpi sobie z wiary swoich przodków. Z drugiej strony zwolennicy tego rytu kpią sobie nieraz z rytu nowego i twierdzą, że tutaj nie można dojść do Pana Boga poprzez uczestniczenie w tym rycie. Oczywiście mówią często o nadużyciach. Owszem, wiadomo, że są też nadużycia w rycie posoborowym teraz, ale to nie jest tak, że tych nadużyć nie było. I dlatego idealizowanie któregokolwiek z rytów jest niestosowne, a dogmatyzowanie w ogóle któregokolwiek z rytów podobnie, dlatego że przecież istnieją również ryty wschodnie i tak samo te ryty są tylko sposobem dochodzenia do Boga, a nie celem samym w sobie.
Zapamiętaj, msza święta według nadzwyczajnej formy rytu rzymskiego to oficjalna nazwa tak zwanej mszy trydenckiej, nazywanej też Starą Mszą. Ma ona szczególnie podniosły charakter, który ma ukazywać świętość dokonywanych obrzędów. Cechami charakterystycznymi tej formy mszy są modlitwy i śpiewy po łacinie, duża liczba różnych obrzędów i znaków, jak również fakt, że wszyscy stoją zwróceni w stronę ołtarza, również ksiądz, który będąc przedstawicielem ludu, stoi jako pierwszy.